Uczta! Mamy ucztę. Ucztę mamy piękną. Jesteśmy gotowi na wypadek wojny. Jest co jeść. Jest co pić. Najważniejsze. Przeżyjemy. Trzeba być gotowym, bo zawsze coś może wybuchnąć. A misiu na pocieszenie dla Marcela małego. Jakby jakaś wojna wybuchła. Nie, Marcelku? Ty na zmartwionego nie wyglądasz. Nie? Nasz piękny przyjacielu. Ale jesteś ładny. Powiedz. Jesteś szczęśliwy, tak? Ładny jesteś? Tak! Ładniejszy na świecie, nie? Piękny Marcel. Marcel na wszystko gotowy. Wojny się nie boi. Ma co jeść, ma co pić. Pięknie, pięknie.